Dobry wieczór, witam na konferencji prasowej po meczu Chojniczanka Korona Kielce. Chluba Grodotura wygrywa po rzutach karnych, a w pierwszej części konferencji weźmie udział trener drużyny gości, pan Jacek Zieliński. Dobry wieczór, trenerze.
Dobry wieczór.
Poproszę o pomeczowy komentarz.
Gratuluję Chojniczance awansu, no bo to na pewno dla nich jest e, wielka sprawa, wielki sukces, awans do ćwierćfinału, ale widać na boisku, że bardzo chcieli to osiągnąć, także gratulacje dla trenera, dla chłopaków, bo, bo no, zafundowali sobie fajne święto, no to nie ulega wątpliwości. Natomiast my, no co, trzeba to powiedzieć jasno, my po prostu się skompromitowaliśmy w dniu dzisiejszym i, i nie będę słodził, nie będę opowiadał tu nie wiadomo jakiej historii. My zawiedliśmy na całej linii. Ja mam, mogę tylko przeprosić, jest mi bardzo żal tych kibiców, którzy jechali tyle, paręset kilometrów, zarwali północy, żeby nas dopingować w dniu dzisiejszym, a my po prostu nie stanęliśmy w wysokości zadania. Dlatego mogę ich tylko za to przeprosić. Wiem, że to nie będą żadne tam, żadna rekompensata dla nich, natomiast, natomiast ee, nie zrobiliśmy nic, żeby, żeby awansować dalej w Pucharze Polskim. Dlatego to jest moja porażka, to jest porażka drużyny. Ee, no i co? Tyle na ten temat.
Dziękuję. Czy są pytania? Proszę.
Michał Gajos z Radiem Kielce. Trenerze, czy ja wiem, że to jest bardzo ciężko tak na gorąco ocenić, ale czy trener jest w stanie sobie wytłumaczyć tak po piłkarsku, co zawiodło szczególnie dzisiaj?
Dzisiaj szczególnie wszystko zawiodło, także to nie możemy mówić o tym, że coś zawiodło szczególnie, bo jeśli gramy z zespołem, który gra w dwie klasy niżej, no to musi być wyraźna, widać dominacja i tak dalej, i tak dalej. Tego tak dzisiaj nie było widać wcale, dlatego zawiodło wszystko, nie wiem. Każdy element mogliśmy zrobić lepiej. To się od początku tak właśnie wszystko ciągnęło, ale tu na gorąco to nie ma co tego tłumaczyć. To po prostu był fatalny mecz. Ja nie boję się użyć słowa kompromitacja, bo dla mnie to jest kompromitacja. Mnie jest po prostu zwyczajnie po ludzku wstyd.
To jeszcze chciałbym dopytać o Antonina, który w ostatnim meczu egzekwował jedenastkę. Dzisiaj nie było go w, przynajmniej w tej pierwszej piątce. To jest decyzja, czy to była decyzja jego, czy może sztabu, który wybierał y, strzelców?
No, strzelców wybiera sztab, nie, a nie zawodnicy sami siebie wybierają, także nasza była taka decyzja i dlatego Antoni nie strzelał karnego.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy są jeszcze pytania? Nie widzę, także bardzo dziękuję. Dziękuję, trenerze.
Dziękuję bardzo.
I zaczynamy drugą część konferencji. Jest już z nami trener Chojniczanki Marek Brzozowski. Dobry wieczór, trenerze.
Dobry wieczór.
I poprosimy o podsumowanie tego dzisiejszego meczu.
Na wstępie wielkie gratulacje dla całej drużyny. Przede wszystkim zawo- dla zawodników za wielką determinację, ale też na konsekwentną realizację naszego planu. Planu, który też nie zaburzał naszego D N A, tego, żeby grać wysoko w pressingu, żeby wysoko piłkę odbierać, żeby tworzyć sytuację, żeby być zespołem odważnym i z tego jestem najbardziej dumny, ale też trzeba powiedzieć, że kapitalną pracę wykonał sztab, bo to jest taka mrówcza praca codziennie i poszukiwanie takich szczegółowych informacji na temat przeciwnika, a tutaj naprawdę musieliśmy się przygotować bardzo wnikliwie, bo, bo mierzyliśmy się z bardzo dobrą drużyną, która, e, która świetnie też wygląda w Ekstraklasie. E, tym bardziej, tym bardziej jestem dumny dzisiaj z chłopaków i myślę, że po tej e, niezbyt e, takiej szczęśliwej rundzie dla, dla Chojniczanki to, to na osłodę dla kibiców taki prezent, e, ale też taki prognostyk i światełko w tunelu na to, co nas czeka na wiosnę, na to, co możemy dalej tutaj budować i e, z tym materiałem ludzkim myślę, że, że musimy patrzeć w przyszłość bardzo optymistycznie, bo, e, bo ja tu jestem krótko, ale mam po prostu przyjemność z pracy z tymi ludźmi, którzy tutaj są i bycia w tym miejscu, które daje takie poczucie, że, że wszyscy możemy się rozwijać i taki dzisiejszy mecz pokazał, że, że ten potencjał, o którym często mówiliśmy, dzisiaj się tak dość mocno ujawnił i myślę, że zagraliśmy najlepszy mecz w tym roku, co tak trochę zaklinaliśmy, a dzisiaj rzeczywiście tak się stało, więc jeszcze raz wielkie gratulacje dla, dla tutaj, dla wszystkich, którzy się do tego przyczynili.
Dziękuję, prosimy o pytania.
Ja poproszę, Wojciech Piepiórka, Radio Weekend F M. Panie trenerze, trochę pan powiedział o tym, że to będzie dobry prognostyk, jakaś fajna baza wypadowa do tego, co będziemy budować zimą na rundę wiosenną, ale rozwijmy ten wątek. Co zwycięstwo takie, czyli wyrównanie w takich okolicznościach i ostatecznie zapewnienie sobie awansu po rzutach karnych da drużynie?
Na pewno zwiększy się pewność siebie, potwierdzenie tego, co widzimy na co dzień w treningach, bo my graliśmy sporo dobrych meczów w ostatnich półtora miesiąca, ale to były mecze, w których też uciekały nam punkty i, i po prostu tego konkretu brakowało, więc myślę, że dzisiaj trochę piłka nam oddała, ale przede wszystkim pokazała to, czym tutaj dysponujemy i na ile nas tak naprawdę stać.
No i oczywiście po kolejnym awansie powtarza się to samo pytanie. Chociaż nie znamy jeszcze kompletu drużyn, które są w ćwierćfinale, to czy już teraz ma pan jakiegoś wymarzonego rywala dla Chojniczanki?
E, Jakby czując dzisiejszą atmosferę tutaj na meczu, to jakie mieliśmy wsparcie, jaki był doping, no to chciałem wylosować takiego przeciwnika, z którym będziemy grali po prostu u siebie. I to myślę, że teraz jest najważniejsze. A kto to będzie, to, to na dzień dzisiejszy to już jest sprawa drugorzędna. Myślę, że piękna historia, ale też byśmy chcieli ją pisać dalej na wiosnę.
Dziękuję. Czy są jeszcze pytania? Nie widzę, także bardzo dziękuję. Zamykamy konferencję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, trenerze.